Cześć, to kremowe risotto z kurczakiem to szybki i sycący, jednogarnkowy obiad pełen smaku i białka. Idealny na super smaczny posiłek. Podgrzewaj bulion albo czysty rosół na małym ogniu podczas przygotowania risotto. Na patelni rozgrzej olej z masłem, obsmaż dość małe kawałki piersi z kurczaka, dwie trzy minuty z każdej strony. W środku ma być jeszcze lekko surowy, po czym przełóż go na talerz. W razie konieczności dodaj więcej tłuszczu i wrzuć pokrojoną cebulkę. Smaż ją około trzy minuty, a potem dodaj starty czosnek, przemieszaj i przesmaż wszystko jeszcze z pół minuty. No i teraz wsyp ryż do risotto. Pamiętaj, ryżu do risotto się nie płucze. Wymieszaj z cebulką i smaż jedną, dwie minuty, aż ziarenka staną się lekko przezroczyste. Potem dodaj białe wino i odparuj. Ale jeśli nie używasz wina, przejdź dalej. Kiedy wino odparuje, zacznij stopniowo dolewać gorący bulion. Zawsze porcjami, nigdy cały naraz. Po pierwszej porcji, czyli pierwszej szklance, dodaj podsmażonego kurczaka, wymieszaj i dodaj kolejną szklankę. Gotuj na małym ogniu, mieszając, aż ryż wchłonie płyn i uwolni skrobię. Po około trzech szklankach powinien być miękki, ale al dente. Jeśli chcesz bardziej kremowe risotto, dolej jeszcze trochę bulionu, czyli czwartą szklankę. Pamiętaj o dość częstym mieszaniu risotto. Gdy ryż będzie miał idealną konsystencję, zdejmij patelnię z ognia. Jeśli chcesz, to możesz dodać na koniec jedną łyżkę masła i starty ser dla lepszej kremowości i smaku. Dopraw do smaku solą i świeżo mielonym pieprzem. Podawaj od razu. A cały ten przepis jest też na moim blogu w w w kropka kuchnia izy kropka p l. Mam nadzieję, że przepis się podoba. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia.